Tą łódką sobie popłyniemy. Aga, skąd będziemy wiedzieć, która to jest nasza stacja?
Bo nawet nie wiemy, czy do dobrej łódki <laughs> wsiedliśmy.
Ale płyniemy! Słuchajcie, jest niesamowicie.
Okej, zaraz zobaczymy.
Myślę, że zdecydowanie lepiej niż żebyśmy wsiedli do tej turystycznej i wszystko byśmy wiedzieli, a tak nie wiemy nic. Buja, gwizdają, krzyczą. Widzicie tych wszystkich ludzi? Nam się wydawało, że ta łódka jest pełna. Ale w międzyczasie na dwie stacje dalej weszło jeszcze dwa razy tyle ludzi. I nadal łódka nie jest pełna. Słuchajcie, ja tu siedzę tak schylony i tak nic nie widzę. Na szczęście Aga nakręci, to później obejrzę. Ale jest wypas. Jak my się znaleźliśmy na tej łódce? Ano tak, że znaleźliśmy najdalej oddalony punkt ze stacją w tym mieście i kupiliśmy tajski bilet, który kosztował 70 i płyniemy. Płyniemy już jakieś 25 minut.
Teraz widać właśnie najwyższe budynki, na których są tak zwane skybary, czyli takie bary na samym szczycie, na 80. piętrach. Możliwe, że tam się wybierzemy. Z tej perspektywy wyglądają na małe, ale naprawdę są mega wysokie.
To. Zupełnie inna strona Bangkoku niż ta, po której my jesteśmy i nocujemy. No i dopłynęliśmy do miejsca, gdzie właściwie angielskiego to ciężko jest używać i znaleźć. Jak widzicie, każdy sklep jest opisany w języku tajskim. Chcieliśmy tu przypłynąć. Właśnie w takie miejsce. O.
Jak jesteś zmęczony, to po prostu połóż się i idź spać.
Jesteś zmęczony, po prostu się kładziesz i idziesz spać.
Już 30, a
A kokosy kosztują już 30 batów, a nie 50 batów, co nie? Kokosy są pyszne. A tutaj mamy kawałek Bangkoku, którego nie widzicie na zdjęciach. Czyli ten troszeczkę mniej turystyczny. Syk. Taka domowa kuchnia chyba. W takich miejscach praktycznie każda jedna miejscówka to jakiś warsztat. Tu mamy chyba warsztat taki motorowo, skutery, naprawiają skutery. Z pani, która, co ciekawe, ładuje telefon, smartfon. Takie czasy. Jestem pełen podziwu dla tutejszej sieci elektrycznej. Mam nadzieję, że ogląda ten filmik jakiś elektryk i powie mi nam, jak to działa.
Muszę tam jeszcze przesunąć.
Gdzie? Patrzcie tu. Wszędzie. Jak to, moi drodzy, działa? Ciekawe, co na to polskie urzędy, które kontrolują sieci energetyczne. No i jeszcze jedno pytanie. Co jeśli coś się zepsuje? Skąd wiedzą, który kabel? Oto jak Red Bull doda ci skrzydeł. Dodał ci skrzydeł?
No, oczywiście.
No. A tu taka ładna świątynia. Zresztą wszędzie są te świątynie. Zobaczcie, jakie piękne. Cyk.
Okej, wybierzemy matcha latte, czyli to jest taka kawa, w sumie herbata, która ma silne właściwości antyoksydacyjne. W Polsce jest mega droga, spróbujemy jej tutaj. W Polsce no, za 50 gramów zapłacimy około 100 zł. Tutaj na pewno ona jest tańsza ze względu na to, że matcha tutaj rośnie, więc dlatego też będziemy tutaj tego próbować.
Ile będziemy płacić za taką zrobioną maczę?
3,50.
3 zł i 50 groszy. Zrobimy to w takim oto stoisku z kawą na przedmieściach Bangkoku. W centrum Bangkoku kosztowała pewnie by dwa razy tyle. Albo trzy. Stanę z tej drugiej strony, jakbym sprzedawał komuś matcha. Stań tam. Zrobić ci, kochanie, matcha tea? Aga i ja będziemy próbować tea. Jak widzicie, na moście pełno flag. Flagi tajskie i żółte flagi mające symbolizować święto urodzin króla.
Dzieci bawią się w chowanego na przedmieściach Bangkoku, po drugiej stronie, jak pokazywaliśmy wcześniej. Teraz jesteśmy całkiem gdzie indziej. Szuka. Ty dawaj, bawimy się z nimi. O, już kogoś znalazł. Ewidentnie kogoś znalazł.
Myśleliśmy, że dzieci uciekły przed nami, a po prostu <laughs> zaczęły bawić się w chowanego. Okej.
Wzięły i się schowały. New team. This is my new team. To są moi nowi piłkarze. Przed chwilą grałem z nimi w piłkę. Właśnie takie miejsca jak przedmieścia różnych dużych miast, coś, czego turyści na co dzień nie widzą, są najlepsze. To, co teraz się wydarzyło, czyli gra w piłkę z tymi chłopcami, była najlepsza. A teraz idziemy zobaczyć, jak oni mieszkają.
ดูดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
Salatika.
ดูดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดูดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เรารักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ อยู่ดีดีจู่จู่เธอก็จากไป
Taki delikatny nieporządek, a jednak zdaje się tu wszystko mieć jakiś swój ład.
ทั้งข้าว ของ เครื่อง ใช้ ก็ ยังดู ดี แต่ซีดีบ๊อบมาเล่กลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด ทั้งแผ่นใหม่เป็นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า แต่อย่าเอาเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดูดูดูดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้
Bangkok od trochę innej strony.
ดูเธอ
Właściwie to zupełnie innej strony.
ทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาเถิดคนดีฉันยังรออยู่ ใครจะสวยใครจะรู้ช่างเขาอะไร ฉันมีใจดวงเดียวเธอก็รู้ รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอจนหมดใจ หินก้อนเดียวที่ฉันให้คงไม่มีค่า โปรดจงเก็บไว้เถอะนะอย่าทำลาย ในเมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล
No i w ten sposób dopłynęliśmy do zupełnie drugiego końca przedmieść Bangkoku, gdzie, jak widzieliście przed chwilą, bardzo dobrze się bawiliśmy. Natomiast jest jeden mały problem. Okazuje się, że w tym rejonie niewiele łodzi pływa. Wszystko jest po tajsku, nie ma nic po angielsku i kompletnie nie mamy zielonego pojęcia, czy cokolwiek tu za chwilę przypłynie. Więc w ostateczności może stać się tak, że nie dopłyniemy do tego miejsca, gdzie chcemy, czyli do centrum, gdzie mamy nocleg. I... Dobra, ja tego nie powiem. Mam nadzieję, że coś przypłynie.
Okej.
O, zobaczcie, jak Aga szczęśliwa, że złapie za chwilę łódkę, która płynie tu jedna, jedyna. Aga jej macha,
Żeby nie opłynie do nas, płynie.
żeby nie odpłynęła. Jak widać, płynie do nas jednak, zabierze nas we właściwe miejsca. Już się robi ciemno, jak widzicie, i się zastanawialiśmy,
Czy dopłyniemy?
czy dopłyniemy. Oto nasz wybawiciel, kapitan tej łódki. Jesteśmy tu sami, w ogóle ludzie patrzą zdziwieni, że my tutaj jesteśmy. No i płyniemy!
I tak oto dopłynęliśmy do miejsca, do którego dopłynąć chcieliśmy, czyli wróciliśmy na miejsce startu. Chcielibyśmy wam tymczasem podziękować za to, że obejrzeliście nasz nowy film. Pamiętajcie, że możecie nas polubić na Facebooku, udostępnić na Facebooku bądź Instagramie. Możecie nas subskrybować pod tym filmem na kanale YouTube. Możecie także odwiedzić nasz serwis, naszą stronę na Patronite, gdzie możecie wesprzeć nas niewielką kwotą finansową, abyśmy mogli być może w najbliższym czasie ulepszyć sprzęt bądź podróżować dalej.